Witamy widzów na odcinku na nowym kanale ToJaWG, testujemyYouTube. Zachęcamy do śledzenia naszych odcinków na nowym kanale YouTube, gdzie testujemy różne opcje i funkcje platformy. Na naszym kanale znajdziesz sprawdzanie YouTube, testowanie opcji YouTube dla twórców treści, sprawdzanie i zgłaszamy błędów, komentowanie filmików od YouTuberów i streamerów, oglądanie odcinków i komentowanie. Jeżeli chcesz, aby nasze odcinki były z głosem A I, daj nam znać. Zapraszam do oglądania. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw suba, lajka i komentarz. Chciałbym również zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Content. Czy podoba Ci się zawartość wideo? Co mogę zmienić lub poprawić? A I głos. Czy preferujesz głos sztucznej inteligencji, czy wolisz narrację bez A I? Propozycje. Jakie masz sugestie? Co chciałbyś zobaczyć na kanale? Dzięki za Twoje wsparcie i opinię. O, tutaj masz, że nic nie ma ciekawego. A gdy napiszesz coś i naciśniesz F pięć, no to znika komentarz. I co trzeba zrobić, aby to się działo? Przewiń w dół. Kliknij pokaż więcej i ponownie przewiń w dół. Znajdź zakładkę komentarze i oceny. Rozwiń sekcję moderowanie czatu i wybierz opcję sprawdzaj każdy komentarz. Zapisz zmiany i gotowe. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli Ci się podobało, zostaw suba, like, komentarz i śledź nasze wszystkie profile w mediach społecznościowych.